No i tak, hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Zaczynamy się tak nietypowo, ale od gablotki. Tutaj czeka kufelek na Cincina z EB, czas na EB. Pozdro, serdecznie Cincin. Oczywiście w mojej gablotce też czeka śruba kolejowa, specjalnie dla Ewy z Gdańska. Pozdrawiam serdecznie Ewo. I co? Idziemy na warsztat. Dzisiaj na warsztacie będzie tak, ubijanie rudej. No bo trzeba ubić tą czuprynę Trumpa. Ktoś <laughs> fajnie to w komentarzu też napisał. No ale zanim to ubijemy, oczywiście zrobimy sobie kopalnię miedzi. Mamy tutaj, ile tu jest? Kilo 364 gramy takiego towaru. Właśnie taki towar. Transformatorki, tu jeszcze taka ceweczka, tak więc sama miedziucha. No zobaczymy, ile z tego wyjdzie. A więc co? Kopalnia miedzi, ubijanie miedzi, ruda na wagę. I co? Życzę wszystkim miłego oglądania. Zobaczymy, ile miedzi wpadnie z tego kilograma 364 gram. No i co? Życzę wszystkim miłego oglądania. Widzimy i słyszymy się na podsumowaniu.
<laughs> Ruda na wagę.
No. Takie flamingówki to jest nic.
Za tobą się oglądam, ruda na wagę.
Na wagę. Was? Otwieram, gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam, ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce. Już się dałem, a kaskę przekurgałem, wiaderko puste. Tak szybko dziś nie usnę, trzeba zapełnić. Marzenie spełnić, kopalnia miedzi w głowie mi siedzi, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce. I tak ruda na wagę.
No i tak. Tak to pięknie wygląda. Taka tortownica pełna miedzi. Jest oczywiście blacha <laughs> pełna stali, literek E. Takie ciasto wyszło. Ubijanie oczywiście miedziuchy przed nami. A więc zanim będziemy ważyć złomik, zrobimy sobie ubijanie miedziuchy, no bo musimy zrobić miejsce na miedź, a potem sobie to zważymy.
Na noc strzelam, jak się do niej dobieram, oczy otwieram.
A jak ubijamy? A deptamy, tak jak ostatnio.
Gdy izolację ścieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam, ruda na wagę.
Cyk, cyk. Deptanie rudej. <laughs> Zawsze to coś da, nie? Flaming trochę waży.
Było jak najwięcej, ruda na wagę.
Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę.
Wiadro wytrzymie, także nie ma się co martwić.
Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce i ruda na wagę.
Teraz tutaj na stole coś dognieciemy, dobijemy.
Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
No i tak, fryzura Trumpa ubita. A więc teraz to wyciągamy wagę, ważymy i zobaczymy, jaką ilością rudej wiadro zasilimy. Jest i waga. Zaczniemy sobie od złomiku. O, w ten sposób. Tarujemy. Złomem tutaj zasypujemy blachę. Ile tego jest?
Ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę.
926 gram, licząc po złotówce.
Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę.
93 grosze. Zapisujemy i oczywiście złom trafia do pojemnika ze złomem.
Jeśli wziąsz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
Temat złomu załatwiony. Blaszkę od razu tutaj zostawimy. Wyzerowało się, wyzerowało się pięknie. Teraz miedź mix na Metalleo jest po 28 zł i 50 groszy. No i co? Ruda na wagę.
Już tam, kurde, czat szaleje.
Banan strzela, jak się do niej dobieram, oczy
Dobieram oczy, otwieram. Gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie. Gdy jesteś w scenie, ciebie pożądam. Za tobą się oglądam, ruda na wagę.
Oby było jak najwięcej, ruda na wagę.
Ruda na wagę.
Lecimy z tortem.
Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę.
Ile mamy tutaj rudej? 366 gram. No fajnie.
Było jak najwięcej, ruda na wagę.
Ja jestem zadowolony. 10 zł 43 grosze za tą miedziuchę.
Ciebie jak najwięcej, ruda na wagę.
A w sumie 11,36 wpada do flamingowej skarbonki.
Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
No i co? Ruda trafia do zielonego wiaderka. Tak więc pomalutku ruda się zbiera, uzupełnia. No i co? 360 gram rudej trafia do wiaderka. Troszeczkę miejsca się zrobiło od tego ubijania, no ale dalej czupryna wystaje. Tarujemy. No i co? Wiadro z rudą na wagę. Ile to mamy? Ponad 9 kg. Nie, no ostatnio już było ponad 9 kg, chyba, z tego co pamiętam. Pyk. Mamy, tak, 10 kg 200 gram rudej.
Już się sprzedałem, a kasę przefurgałem, wiaderko puste.
Super, fajnie, ja się bardzo cieszę.
Tak szybko dziś nie usnę, trzeba zapełnić marzenie spełnić, kopalnia miedzi.
Więc rudej przybywa, złomu też przybywa, także wszystko jakoś się kręci. Wiadro rudej na bok.
Czyli jeszcze z 1,5 kg tu dobrze wejdzie, bo tak 12 kg zawsze się mieściło. A więc sobie poczekamy i będziemy zbierać. No pomalutku, pomalutku zapewne się nazbiera. Ja się bardzo cieszę z tego wyniku. Taka dzisiaj kopalnia miedzi. Myślę, że Wam się podobało. Standardowo jak się podobało, no to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrybowania i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!
Latają ręce.